Zakład Aktywności Zawodowej to miejsce, które ułatwia osobom z niepełnosprawnościami wejście na rynek pracy i rozwój zawodowy. Taki zakład niedawno zaczął działać w Kętrzynie.
Mamy cztery pracownie. Jest to pracownia gastronomiczno-cateringowa, pracownia pralnicza, pracownia niszczenia dokumentów oraz pracownia obsługi zieleni, konserwacji sprzętu, konserwacji też terenów. Dlatego dzisiaj Zakład Aktywności Zawodowej jest jednym z podstawowych elementów, jeśli chodzi o politykę społeczną na mapie powiatu kętrzyńskiego.
Nowoczesne wyposażenie pracowni, budynek bezpieczny, dostosowany do potrzeb osób z niepełnosprawnościami, a do tego możliwość skorzystania z rehabilitacji i usług fizjoterapeuty. To wszystko znalazło się w nowym zakładzie w Kętrzynie. Takiego miejsca dotychczas w powiecie kętrzyńskim nie było.
Jest to pierwszy zakład aktywności zawodowej, który tutaj mamy i no mam nadzieję, że będzie on tutaj służył wszystkim naszym mieszkańcom, mieszkańcom z niepełnosprawnościami i wszystkim innym, na której rzecz będą niepełnosprawni pracowali czy też świadczyli usługi.
Przed pracownikami zakładu pojawia się szereg obowiązków.
No na razie porządkowe sprawy, czyli mycie podłóg, zamiatanie.
Zmywanie, wyparzanie, wszystkie magazyny, krojenie warzyw, gotowanie.
Do wszystkich nowych zadań są jednak odpowiednio przygotowani. Ponadto w każdej pracowni czuwa opiekun, który służy radą i pomocą.
Osoby, które u nas pracują, bardzo chętnie przychodzą do pracy, jest bardzo duże zainteresowanie. Atmosfera też jest bardzo przyjemna i myślę, że jak najbardziej oby się w tym kierunku to rozwijało.
To potwierdzają również sami pracownicy.
Super, jak w niebie.
W Zakładzie Aktywności Zawodowej w Kętrzynie zatrudnienie znalazły trzydzieści cztery osoby z niepełnosprawnościami i czternaścioro opiekunów oraz pracowników administracji i obsługi. Z wachlarza usług oferowanych przez zakład korzysta już między innymi Dom Pomocy Społecznej w Kętrzynie oraz inne jednostki powiatowe.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.